Wspomniałem ostatnio na odcinku o ledbarze do pitbike'a. No i go zamówiłem. I to osiemnastego, a mamy dzisiaj dwudziesty drugi. No i nadal do mnie nie dotarł, ale dostałem informację, że kurier ma go zaraz wrzucić do paczkomatu. Ale zanim jeszcze odbiorę paczkę, przygotowałem wszystko, co będzie mi potrzebne. Stabilizator napięcia, kabelki, termokurczki, jakieś wtyczki. Następnie zaprojektowałem i wrzuciłem do drukowania mocowanie włącznika. Wszystko przygotowane, teraz tylko czekać, za ile on będzie. Udało się, mamy zdobyta. Mamy paczuszkę, weźmiemy się za odpakowanie. Lampka nawet spoko, ja ją widzę gdzieś tutaj zamontowaną. Ale może zanim zacznę ją montować, to sprawdzę, czy w ogóle działa. Coś tam świeci. Zgaszę światło i zobaczymy może, jak będzie ze zgaszonym u nas światłem. Świeci dość srogo, więc nie będziemy gadać, tylko brali się za montaż. Ale najpierw zajmę się jeszcze jedną ważną rzeczą. Zajmę się jeszcze jedną ważną rzeczą, czyli tym, żeby było ciepło. Jak przy okazji zauważyliście, mam nowy piecyk. I to nie, że tamten był zły czy coś, tylko że tamten nagrzewał garaż do trzydziestu stopni w chwilę i nie dało się tu wytrzymać, trzeba było wiecznie uchylać drzwi, a ten ma cegłę szamotową, przez co nie jest tu tak ciepło i dłużej je trzyma. Mam tu cały wór rzeczy potrzebnych do tego przedsięwzięcia i zamocujemy to na moich starych mocowaniach z poprzedniego motorka, znaczy jeszcze z poprzedniego motorka i jeszcze z poprzedniego motorka, z, czyli z Sendy. Tak jak chyba każdy miałem Sendę, Derbi Sendę. To te dwa kabelki, dzięki którym jest cała ta zabawa z tym światłem właśnie. Pewnie będziecie pytać, jak podłączyć ten moduł. Ja mam akurat taki, to jest coś ala z K T M-a czy coś takiego. Po prostu wam wrzucę to, co znalazłem na jakimś forum i czym ja się wzorowałem. Musicie sobie dać, że tak powiem, zresztą radę. Tu z boczku macie, jak to ma wyglądać, zatrzymajcie sobie. Kto nie zdążył, to musi wrócić. Sony jest prądożerne i poszło mi już bardzo dużo baterii. Guziczek mam tutaj gotowy, schowany, żeby nie było go za bardzo widać. Przymocuję sobie tutaj L E D bar i będzie szło zobaczyć, czy to naprawdę tak dobrze świeci, jak opisują to na Allegro i innych portalach.
To jest jakaś totalna masakra. Nie wiem, która jest nawet godzina już, ale siedzę i dalej z tym walczę. I dorobiłem sobie tutaj taką masę, którą trzeba było podłączyć do ramy, aby po prostu zmasować yy, stabilizator. No i po dotykaniu z masą <laughs> motorek nie odpalał i nie świeciła lampa. I co się okazało? Wystarczyło to wypiąć, żeby wszystko działało. L E D bar siedzi. Nie jest to najpiękniejsze i jest troszkę za duży jak na taki motorek, czyli pitbike'a, ale mam nadzieję, że będzie dobrze świecił. Co nie mogłem tego sprawdzić. Trochę migocze, no ale niestety tak to jest tu podłączone. Odkładam was na statyw i zobaczymy, jak odpalę, czy to zaświeci teraz w końcu. Obcinam tą dodatkową masę, składam to, wyrzucę go na dwór i będę widział po prostu, jak to świeci bez żadnego cudowania, bo książki tu niestety nie napiszę nad tym. Ogólny problem jest taki, że tutaj pokazuje mi napięcie trzy wolty i pobór prądu zero przecinek dwa ampera. Dlatego już powoli nie wiem, czy to po prostu tak jest, czy o co tu chodzi, no ale spróbuję jeszcze podłączyć to na krótko i znowu leje mi się paliwo. Od kiedy mam tego ledbara, moje życie stało się jakieś takie totalnie do niczego. Tak samo jak przesyłka z nim była totalnie do niczego. Znalazłem odpowiedź na to, dlaczego ona tak słabo świeci. A odpowiedzią na to jest ten wynik, czyli prawie dwa ampery. dwa ampery, czyli dwanaście woltów razy dwa ampery daje dwadzieścia cztery waty, ta lampa pobiera. Świeci jak sto osiemdziesiąt według aukcji, to rozumiem. Zrobiłem sobie parę testów tego i mogę tu podłączyć maksymalnie dziesięć watów. To są dwie postojówki i później zaczyna się cyrk. Chciałem właśnie coś takiego, bo to bardzo mocno świeci, a nic innego mnie za bardzo nie satysfakcjonuje, bo to jak świeci ta lampa według mnie do lasu jest idealne. Coś mniej to już będzie taki jakiś punkt mały, całkowicie bez sensu. Całą tą moją instalację muszę sobie rozebrać i pierwszy raz jest taki totalny fail, że tak powiem, bo nie chcę za dużo już grzebać w tym pitbike'u sobie, bo nie wiadomo, czy nie będę za chwilę kupował czegoś większego i w sumie to będzie wtedy bez sensu. Bliżej już wydaje mi się do tej wiosny niż kombinowanie do tego wszystkiego. No i będzie znowu długo jasno i taka lampa nie będzie potrzebna. Także temat odpuszczam, rozmontuję to sobie i wrócę do tego, co było i po prostu będę jeździł bez lampy. Dla ciekawskich idzie do mnie kamerka, więc będziemy mogli znowu nagrywać, ale pewnie dotrze po świętach albo dopiero po Sylwestrze, ale na pewno trafi się wtedy coś ciekawego z jazdy. I w sumie to tyle. Zostałem w sumie większymi wadami niż były przed robotą tego wszystkiego. Ciekawe, czy teraz w ogóle odpali.
Z lampką odpalać nie chciał. Tylko ją odłączyłem i wsadziłem do kartona. Działa. Po prostu jakaś przeklęta lampka. To jest niemożliwe.